Sprowadź z naszą firmą auto z USA. bitusa.pl.
Pogoń Siedlce zremisowała 1-1 z ŁKS Łódź.
Moi zawodnicy dzisiaj naprawdę wykonali sporo, żeby ten mecz wygrać, ale mało nam zabrakło. Uważam, największy błąd, jaki popełniliśmy dzisiaj, to w czasie doliczonym brak utrzymania się przy piłce na połowie przeciwnika i to było kluczowe. Jedna sytuacja, druga sytuacja, napór ŁKS-u był dosyć spory, no ale summa summarum popełniliśmy błąd przy stałym fragmencie gry. I na pewno ten remis boli, tylko można to tylko ocenić jako strata 2 punktów, bo zabrakło nam 30 chyba sekund. Trzeba to niestety wybronić. No cóż, trudno. Zdaję sobie sprawę, że graliśmy dzisiaj naprawdę z dobrym zespołem o wysokich umiejętnościach, o dużej kulturze gry. No ale jeżeli się już wygrywa, jeżeli już jest 30 sekund do końca, to naprawdę trzeba to wytrzymać i nie można stracić tej bramki.
Pod koniec pierwszej połowy pogoniści powinni objąć prowadzenie, ale Karol Podliński przestrzelił z rzutu karnego. W drugiej połowie goście z Łodzi wywalczyli jedenastkę z pomocą waru. Piłkę na 11 metrze ustawił Michał Mokrzycki i przegrał pojedynek ze znakomicie dysponowanym Jakubem Lemanowiczem. W końcówce Pogoń objęła prowadzenie za sprawą Marcina Flisa. Prowadzenia jednak nie udało się utrzymać do końca. Zepchnięci do defensywy siedlczanie stracili bramkę po rzucie rożnym w piątej minucie doliczonego czasu gry.
Myślę, że bardzo dobry mecz z naszej strony, bo strzeliliśmy bramkę, mieliśmy na 2-0 w końcówce i niestety tracimy bramkę na 1-1 po stałym fragmencie 30 sekund przed końcem i na pewno jest nam bardzo przykro z tego powodu, bo mogliśmy doścignąć kilka drużyn w tabeli, ale nie załamujemy się, bo jeszcze 8 kolejek przed nami i wszystko jest możliwe i będziemy walczyć całą drużyną.
9 kwietnia o 20:30 Pogoń zagra w Warszawie z Polonią.
Sponsorem programu był bezpośredni importer aut z USA www.bitusa.pl. Sprowadź z naszą firmą auto z USA bitusa.pl.